Kiedy mężczyzna powinien pocałować kobietę? Jak uważacie?
Na pewno musi ją bliżej poznać.
Bliżej, co to znaczy bliżej?
No, no nie tak z lotu. Nie, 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 że, nie, że podchodzi i od razu całuje.
Nie złoto, no ale godzinka, dwie, pięć. <laughs> Nie? Takiego.
No nie.
Aha, rozumiem, ale...
No, w dzisiejszym czasie brakuje tego dystansu, a czasem to, na co się czeka, jest znacznie ciekawsze niż to, co się dostaje od razu. Więc może generalnie jednak miło by było wyjść na spacer, przejść się, porozmawiać,
I dopiero...
Poznać się bliżej i, i dopiero.
poznać, dokładnie.
Dopiero później.
I dopiero potem
I jeszcze
<laughs>
się...
byłoby fajnie, gdyby zapytał, czy może, a nie, że tak.
Co?
Nie, pytać to nie, nie, pytań to wpieprzy wszystko, nie?
Nie!
Jak zapyta, to już...
Pytać nie można, to nawet my się nie pytamy, jak chcemy kogoś
Nie.
No nie.
pocałować.
Ale po pierwsze spotkanku można.
Zależy.
Zależy.
Bo jeżeli ktoś nie zaplusuje, to nie ma co go skreślać, ale całować też go nie będziemy. I nie damy się pocałować.
Też nie będzie. Też nie. W takim razie dziękuję za fantastyczną wypowiedź. Pozdrawiamy z naszego pięknego miasta. Szczecin.
Tak jest, dokładnie.
Naj, najkulturalniejsze panie, jakie widziałem. <laughs> Kiedy mężczyzna powinien pocałować kobietę? Jak pani by powiedziała?
Em, Myślę, że nie ma, nie ma takiej uniwersalnej e, zasady, kiedy konkretnie powinien pocałować, ale ja bym wolała, żeby mężczyzna mnie nie pocałował na pierwszym spotkaniu.
Pani by tak wolała.
Ja bym wolała, wolałabym poczekać na ten moment, em, tak aby nie wszystko wydarzyło się od razu.
Aha. Yy, powiedz mi, jak ty uważasz, kiedy mężczyzna powinien pocałować kobietę?
Powinien pocałować wtedy, kiedy ją dobrze zna. E, tak, bo e, całowanie osób przypadkowych dla mnie nie jest takie zbyt pozytywne.
Kiedy ją dobrze zna?
E, bynajmniej ja tak e, nigdy nie robiłam i uważam, że to jest taka sfera e, bliskości i no trzeba poznać tą drugą osobę. E, tak, zdecydowanie.
Poznać. Jak, jak długo to ma, jak długo to ma trwać, takie poznanie?
Znaczy no...
Rok?
Nie no, myś, nie, no myślę, że jeżeli kogoś się na tyle pozna, że się komuś zaufa, to, to czemu nie?
<laughs>
Ale to tak na spokojnie, nie wszystko naraz.
Rozumiem. W takim razie dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Pozdrawiamy z naszego pięknego miasta jakiego?
Szczecin.
Szczecin. Kiedy mężczyzna powinien pocałować kobietę?
Znaczy nie ma jakichś takich sztywnych zasad, tak? Trzeba to po prostu wyczuć.
Czyli nie ma sztywnych zasad i trzeba to po prostu wyczuć.
Tak?
Takie dwa zdanka.
<laughs> Zgadza się.
W skrócie, edukacyjnie.
Tak.
Pozdrawiamy z naszego pięknego miasta.
Pozdrawiamy. A, nie moje.
Proszę nie? Ale pozdrawiamy z naszego pięknego miasta.
Nie moje. Tak. Pozdrawiam Radom.